Zaraz wszyscy padniecie, ja też. Jadę właśnie po pieski, słuchajcie. Lili, Luna i Lucky dzisiaj zostały ostrzyżone do zera, straciły swoje kucyki. Już nie wytrzymywałam, no wiecie, życie na wsi troszeczkę inaczej wygląda. Także stay tuned, zaraz wam je pokażę, jestem sama bardzo ciekawa. Ostatni raz Luna nie miała włosów pięć lat temu, sześć lat temu. Pani mi zrobiła kucyki na uszach. Lucky, Lucky, chodź, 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 ej, ej, chodź, nie wolno, nie wolno. Chodź, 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 chodź. Chodź, Luna, chodź. Chodź, chodź. Chodź, pokaż się. Luncia, pokaż się. Mam do Was serdeczną prośbę, bo niestety tak jest w naszym kraju, że osoby niezadowolone, hejterzy są pierwsi do komentowania i za, dlatego częściej się widzi te właśnie przykre rzeczy niż te pozytywne. Ja widzę Wasze piękne wiadomości do mnie, D M-y a propos maczy. Wiem, że wiele osób... Yy, o, tutaj mam śniadanie syna. Wiem, że wiele osób yy, powraca po macze i mam do Was prośbę, bo specjalnie chcą nam zaniżyć y, ocenę na Google. Wiem, że wiele osób ma konto na y, Gmailu, więc wystarczy się po prostu zalogować, wejść w Google Mapsa, wpisać Sandra's Matcha i zostawić nam opinię, jeżeli jesteście zadowoleni, bo już są takie bzdury wypisywane y, i też na nasze dziewczyny. Y, ja się na to po prostu nie godzę, no, a wiem, że mają w tym jakiś cel i misję, więc jeżeli faktycznie jesteście zadowoleni, a patrząc na statystyki, no ponad tysiąc match zostało już sprzedanych, jakby każdy zostawił taką ocenę, to byłoby... Jest za dziesięć, dwudziesta druga. Ja wróciłam niedawno do domu i akurat wróciłam na czas, żeby ululać małego. Ostatnio jest naprawdę istne szaleństwo. Dzisiaj znowu były kolejki i my codziennie mówimy, a jutro nie będzie kolejek, jutro się unormuje, jutro ludzie się przyzwyczają. No nie. Dzisiaj w kolejce rozmawiałam z dziewczynami i to są osoby, które powracają. Także dobrze dla nas, natomiast ja mam takie obawy, że się dziewczyny niedługo zwolnią, bo jest po prostu tyle pracy. Na początku myśleliśmy, że będą dwie osoby na zmianie, no ale Jakoś to nie wychodzi i cały czas dodajemy ludzi, cały czas zatrudniamy więcej ludzi. Także tak, yy, jest dwudziesta druga zaraz. Ja jeszcze muszę domówić parę rzeczy, bo w ogóle zawsze to tak wychodzi, że w praniu wychodzą rzeczy. Trzeba najpierw otworzyć i później wychodzi, czego jeszcze potrzeba. Mam do Was serdeczną prośbę, bo niestety tak jest w naszym kraju, że osoby niezadowolone, hejterzy są pierwsi do komentowania i za-, dlatego częściej się widzi te właśnie przykre rzeczy niż te pozytywne. Ja widzę Wasze piękne wiadomości do mnie, D M-y a propos maczy. Wiem, że wiele osób... Yy, o, tutaj mam śniadanie syna. Wiem, że wiele osób yy, powraca po macze i mam do Was prośbę, bo specjalnie chcą nam zaniżyć y, ocenę na Google. Wiem, że wiele osób ma konto na y, Gmailu, więc wystarczy się po prostu zalogować, wejść w Google Mapsa, wpisać Sandra's Matcha i zostawić nam opinię, jeżeli jesteście zadowoleni, bo już są takie bzdury wypisywane y, i też na nasze dziewczyny. Y, ja się na to po prostu nie godzę, no, a wiem, że mają w tym jakiś cel i misję, więc jeżeli faktycznie jesteście zadowoleni, a patrząc na statystyki, no ponad tysiąc match zostało już sprzedanych, jakby każdy zostawił taką ocenę, to byłoby, byłoby zupełnie inaczej. No właśnie tam też są jakieś opinie a propos tego mieszadełka, a propos naszych dziewczyn. No, mm, przepraszam najmocniej, nawet jedna z naszych dziewczyn również wypowiedziała się na ten temat na TikToku. Jak stoi trzysta osób w kolejce i dziewczyny chcą jak najszybciej wydać maczę i po prostu są skupione na tym, co robią, no to przepraszam, że nie wchodzą w rozmowy z wami, tylko robią maczę jak najszybciej, żeby wam ją jak najszybciej wydać. Koncept jest matcha to go, więc polega to na tym, żeby jak najszybciej wydać maczę klientowi. I jeżeli dziewczyny, które robią maczę, z wami nie rozmawiają, no to przepraszam, ale mają zadanie do wykonania. Też były tam jakieś rzeczy, jakieś komentarze a propos papierosów, że dziewczyny palą i śmierć w lokalu. No, my pytamy dziewczyn, ale po prostu nikt u nas nie pali papierosów, więc nie wiemy, skąd się to bierze. Zajmie Wam to trzy minuty wyjęte z życia i będziemy na pewno bardzo, bardzo wdzięczni.